Innych dla brydża, bo te zespoły tak naprawdę nie mają żadnych kompetencji, poza tym, że mogą przyjść i dyskutować na rzeczy, które ich interesują. I niestety cała otoczka i cały teatr, który jest robiony koło tego zespołu i nawet właśnie jakby staranie się wmówić opinii publicznej, że jakby ten zespół ma jakieś możliwości i coś może wyjaśnić, to tak naprawdę jest właśnie pewnego rodzaju teatrem. Pamiętajmy, że cały czas śledztwo trwa, że przy takich katastrofach naprawdę trzeba coś wszystko szczegółowo analizować i że tego typu badania, tego typu śledztwa trwają około 3 lat, od 2 do 3 lat. I teraz, jeśli mija 3 miesiące i mówi się, że jeszcze nic nie jest wyjaśnione, spokojnie, dajmy trochę czasu ekspertom, dajmy czas polskiej prokuraturze, dajmy Komisji Międzynarodowej, która powstała, bo oni wyjaśnią i na pewno z tym raportem wszyscy Polacy się zapoznamy, wszyscy będziemy wiedzieli, co było przyczyną tej katastrofy, ale nie róbmy z tego tak naprawdę huspy politycznej.
No Polakom też chyba ten szum nie odpowiada. Najnowszy sondaż dzisiaj podany 49% dla Platformy Obywatelskiej wzrost, spadek dla Prawa i Sprawiedliwości 37%. Z czego to wynika?
No, jest to niewątpliwie również efektem, według mnie, tego, co robi Jarosław Kaczyński, ale jest to również duże wyzwanie dla Platformy Obywatelskiej. My podchodzimy do tych sondaży z bardzo dużą pokorą i wiemy, że teraz, w tym momencie, kiedy mamy i premiera, i prezydenta, a jeszcze jesteśmy w kryzysie gospodarczym, gdzie reformy naprawdę są dwukrotnie bardziej kosztowne, to dla nas bardzo duże wyzwanie i musimy mu sprostać. Dlatego dziękujemy za tak duże poparcie, tak duży kredyt zaufania, a my postaramy się go nie zawieść.
No właśnie, takie pytanie wydaje mi się dosyć trudne. Mamy w alarmującym tempie rosnący dług publiczny. Ostatnio pojawiły się informacje na ten temat i takie zapytania od razu politologów, czy Platforma Obywatelską będzie stać przed wyborami na podejmowanie niepopularnych decyzji. W grę wchodzi podwyższenie podatków albo jakieś duże cięcia budżetowe.
Ja nie chciałbym tutaj mówić o konkretach jak podwyższenie podatków, bo do tego naprawdę daleka droga i nie jest to filozofia Platformy Obywatelskiej. My przede wszystkim teraz szukamy oszczędności i jeśli przeanalizujemy te budżety, które przygotowała Platforma Obywatelska, to możemy wykazać już w miliardach te oszczędności, które znaleźliśmy na administracji. Ale rzeczywiście to jest bardzo kluczowe pytanie, czy będzie stać Platforma Obywatelska na niepopularne decyzje? Dla mnie odpowiedź jest z kolei bardzo prosta, bo wszystkim ludziom trzeba wytłumaczyć, na czym te niepopularne decyzje polegają i jakie ich konsekwencje będą za kilka lat.
Bo one w dłuższej perspektywie będą dla ludzi korzystne i może to trzeba właśnie tłumaczyć.
Ja tutaj jestem optymistą z tego względu, że przypomnijmy sobie reformę emerytalną, którą Platforma Obywatelska skończyła, zabierając przywileje tak naprawdę setkom tysięcy ludzi. I kiedy inne rządy próbowały to zrobić, jeszcze 10 lat temu, choćby rząd AWS-u, później kolejne rządy przerzucały to na siebie, to one kończyły marnie. A Platforma Obywatelska podjęła bardzo niepopularne decyzje, ale jasno tłumacząc, że tak naprawdę budżet państwa musi, niestety musimy ratować i dla samego systemu emerytalnego jest to kluczowa rzecz. I poparcie zamiast spaść tak naprawdę wzrosło Platformie Obywatelskiej. Ja myślę, że w tym momencie mamy już tak świadome społeczeństwo, coraz lepiej wykształcone, również potrafimy dotrzeć z akcją informacyjną i również to Państwo dziennikarze też robicie, dlatego wspólnie w dialogu ze społeczeństwem takie reformy potrafimy przeprowadzać.
I macie bardzo wysokie poparcie. Chyba łatwiej takie trudne decyzje podejmować z wyższym poparciem niż z mniejszym.
No zdecydowanie. Zdecydowanie. No jeśli właśnie wrócimy do choćby rządu pana premiera Buzka, to pamiętamy, że wprowadził 4 ważne reformy, za które zapłacił wielką cenę. Ale to jeszcze było, tak, przypominam, że to było w tym momencie 11-12 lat temu. Jeszcze wtedy inaczej wyglądała polityka. Ja myślę, że my wszyscy dojrzewamy, i politycy, i dojrzewa społeczeństwo do tego, żeby racjonalnie rozmawiać, ale do tego też chętnie, wracając jeszcze do wcześniejszego tematu, widziałbym jeszcze w tym właśnie opozycję, która nie wszystko krytykuje, tylko która siada i również te ważne reformy potrafi przedyskutować, bo wbrew pozorom opozycja również by na tym zyskała, nie straciła.
Mhm. A zapytam pana jeszcze, wracając do wyborów, pan Kaczyński miał, tak jak mówiliśmy, bardzo wysoki wynik w tych wyborach i no, może podziękować przede wszystkim tutaj właśnie wschodniej części Polski. Tutaj generalnie Prawo i Sprawiedliwość w województwie świętokrzyskim, ale nie tylko we wszystkich wschodnich województwach ma zawsze wysokie wyniki, często wygrywa. Jaki ma plan? Co może zrobić obecnie rząd i Platforma Obywatelska, aby właśnie mieszkańców tej wschodniej Polski przekonywać do siebie?
Jak mówią politolodzy, to często również uwarunkowania historyczne. Ja się cieszę, że mimo wszystko, że Prawo i Sprawiedliwość wygrywa, Platforma Obywatelska to jest przykład województwa świętokrzyskiego z wyborów na wybory ma coraz lepsze wyniki. Teraz pytanie, co możemy zrobić? No przede wszystkim odklinać to, co jest zaklinana ta rzeczywistość przez Prawo i Sprawiedliwość, które stara się z uporem maniaka wmawiać ludziom, że choćby ta ściana wschodnia jest dyskryminowana przez rząd Platformy Obywatelskiej i PSL-u, co nie jest prawdą.
Mhm.
I tutaj wystarczy spojrzeć na liczby i na pieniądze, które spływają do województwa świętokrzyskiego, czy poprzez środki unijne, które też są przedzielone przez poszczególne ministerstwa, czy choćby przez inne inwestycje, które również tutaj są kierowane. Jest rozwój, nie wiem, największe choćby na przykładzie województwa świętokrzyskiego w Polsce pieniądze na szkolnictwo wyższe, tak? Na Politechnikę, na uniwersytet, na inwestycje drogowe, na kulturę, tak, Filharmonia. To są wszystko pieniądze, gdzie są właśnie, między innymi jak były listy tworzone, były pieniądze i na tą stronę zachodnią, i na wschodnią, i te utrzymane na wschodnią zostają. To jest zapowiedź przedłużenia choćby programu Polski Wschodniej przez rząd Donalda Tuska, który uważamy, że właśnie tutaj dobrze jest realizowany. Te liczby, jeśli przyjdzie kampania wyborcza, my je podsumujemy, pokażemy i tak naprawdę zdyskontujemy to, co mówi Prawo i Sprawiedliwość, też dotrze do opinii publicznej i zobaczą, że to Platforma Obywatelska jest racjonalną partią, która również potrafi rozwijać województwa Polski Wschodniej.
A co Platforma Obywatelska zrobi z Januszem Palikotem? Bo przy wszystkich słowach krytycznych wobec jego osoby, on ma również bardzo wielu zwolenników w Polsce. Taka jest prawda.
Ma wielu zwolenników. Znaczy, ja nie jestem akurat zwolennikiem stylu polityki, jaki uprawia Janusz Palikot i często sam mam, jak ze słowa choćby o panu Gosiewskim, ochotę przeprosić. Ale z drugiej strony ja trochę rozumiem Janusza Palikota, bo Platforma Obywatelska postępuje jak dobry chrześcijanin. Cały czas nadstawia policzek, bo kiedy słuchamy Radia Maryja, czy słyszymy wypowiedzi wielu posłów, czy nawet zachowania na tej komisji, którzy mówią, że to Donald Tusk ma krew na rękach, starają się naprawdę obrażać i domówić słowa, które bolą nas wszystkich. My tam straciliśmy wielu naprawdę przyjaciół, nie tylko znajomych, nie tylko kolegów, ale wielu przyjaciół, którzy byli na pokładzie samolotu, W czasie tej katastrofy. I to jest bardzo bolesne, ale Platforma Obywatelska nie odpowiada, bo nie zniża się do pewnego poziomu, prawda? Nie odpowiada panu Macierewiczowi i wielu innym środowiskom związanym z Radiem Maryja, a Janusz Palikot w bardzo przewrotny sposób, może też również brutalny, podobnie tak jak Radio Maryjne środowisko, potrafi to powiedzieć. Dlatego z jednej strony, ja mówię, tego nie podzielam, ale z drugiej strony trochę go rozumiem, że on potrafi, ma taki temperament, że odpowiada. Czasami według mnie trochę jednak zbyt brutalnie i na człowieka tak inteligentnego jak on, intelektualistę powinien trochę inaczej dobierać słowa i innych porównań szukać.
Mhm. A wzruszyły pana łzy Beaty Kempy na komisji w zeszłym tygodniu?
Nie, Beaty Kempy nie wzruszyły mnie łzy. Ja znam panią Beatę Kempę.
Przewodniczący jest bez uczuć?
Ona jest bardzo twardą kobietą i tutaj ja nie chcę jakby wchodzić.
No właśnie, stąd pytanie, co takiego się stało, że aż się rozpłakała.
No właśnie, jak wszyscy to oglądaliśmy, to usłyszała tylko pewną sugestię, że powinna się wziąć do pracy, bo komisja tak naprawdę z jednej strony Prawo i Sprawiedliwość mówi, że chce przeciągać jej terminy, że jeszcze trzeba wzywać kolejnych świadków, a z drugiej strony prosi o urlop, bo ona ma ochotę wyjechać, mimo że wszyscy posłowie pracują w tym momencie, tak? Bo przypominam, że posłowie mają dopiero od drugiej połowy sierpnia urlop. I pani Beata Kempa gra taką
Ale może wcześniej sobie zaplanowała gdzieś hotel już załatwiła nad morze, chciała pojechać.
No to niestety niech to powie swoim wyborcom, niech to powie również przed kamerami właśnie na tej komisji, a nie kiedy prosi o taki urlop, nie dostaje go i pan przewodniczący mówi, że prosi, żeby rzeczywiście wzięła się do pracy. Ona nagle płacze, mówi, że on nie jest dżentelmenem, nawet sama używa różnego rodzaju według mnie nieparlamentarnych stwierdzeń. No tutaj ona jest osobą z charakterem, pan przewodniczący Sekuła również, jest to zderzenie dwóch osobowości, ale według mnie no, ten jej płacz chyba też był trochę nad wyrost.
Słowem, coraz więcej emocji w polityce, a coraz mniej konkretów. Czasami wakacje mamy właśnie i pani Kempie, i wszystkim parlamentarzystom, i wszystkim państwu życzymy udanego wypoczynku na tych wakacjach. Dziękuję, panie pośle, za rozmowę.
Dziękuję, ja się również przyłączam i dziękuję bardzo, do zobaczenia.
Do widzenia.